Cześć, z tej strony Kacper Chojnacki, a ze mną jest dzisiaj zawodnik Warty Poznań, Filip Borowski. Witam Ciebie, Filipie.
Dzień dobry, cześć.
Jak nastroje przed ostatnią kolejką? Pewnie troszeczkę stresu jest, bo jednak jest to kolejka o życie, o utrzymanie w Ekstraklasie.
Czy ja wiem, czy stres jest? Jest pozytywna energia w drużynie. Dobrze jesteśmy nastawieni, przygotowujemy się do bardzo ważnego meczu dla nas i myślę, że nastawienie jest pozytywne, z dobrą energią jedziemy do Białegostoku.
No nie ma co się dziwić, że jest pozytywne, bo w tabeli za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok w Ekstraklasie zajmujecie dwunaste miejsce, czyli dosyć dalekie od strefy spadkowej. W takim razie co się zmieniło w tym roku? Czy ta różnica w punktowaniu wynika chociażby z dobrze przepracowanego okresu przygotowawczego?
Na pewno okres przygotowawczy bardzo mocno przepracowaliśmy, ale też pamiętajmy, że w pierwszej, w rundzie jesiennej mieliśmy dosyć dużo kontuzji, tak? Jeszcze doszły zimą transfery, więc jesteśmy mocniejsi. Wrócił Adam Zrelak, który nam pomógł. Także jesteśmy mocniejsi ze względu też na uzupełnienie kadry, ale też okres przygotowawczy bardzo mocno przepracowany w Turcji i myślę, że to są dwa takie główne powody.
No w ostatniej kolejce teraz nadszedł czas na mecz z Jagiellonią. No i poza samym utrzymaniem to jestem ciekaw, czy mobilizuje Was taka chęć zemsty za ten grudniowy mecz w Pucharze Polski, czy też za pierwszy mecz w Ekstraklas-, w Ekstraklasie, który na pewno no nie jest, myślę, przez Ciebie zapamiętany zbyt dobrze.
Nie jest zbyt dobrze zapamiętany, tak jak tak dobrze powiedziałeś, ale czy chęć zemsty? Na pewno, bo to były dwa mecze w, blisko siebie, to były chyba trzy dni po jednym po drugim, tak? No, dwa mecze, dwa przegrane, więc jedziemy do Białegostoku wygrać i zakończyć pozytywnie rundę wiosenną.
Jak też dla Ciebie ten mecz się układa pod tym względem, że no jednak to wypożyczenie Twoje do Warty Poznań się kończy wraz z zakończeniem sezonu, także jak troszeczkę się na taki mecz zmotywować, będąc piłkarzem, który za moment odchodzi z klubu?
Ja się motywuję, dla mnie najważniejszy każdy jest mecz. Za każdym razem udowadniam sobie i trenerowi, że może na mnie liczyć. Mm, nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. Ja po prostu nie potrzebuję zewnętrznych motywacji i po prostu dla mnie każdy mecz jest ważny, chcę się rozwijać, chcę się dobrze pokazać przed powrotem do Lecha i wrócić w dobrej formie.
No wystarczy pewnie motywacja od trenera Dawida Szulczka, jak zakładam, bo jest dosyć, no bym powiedział, żywiołowym trenerem na pewno. Myślę, że możesz to potwierdzić.
Tak, ja myślę, że tak, tak.
<laughs> No w pierwszym spotkaniu z Jagiellonią, wrócę do tego meczu, dostałeś czerwoną kartkę. Od tamtego czasu jednak nie dostałeś nawet żółtej kartki ani razu. Czy to zbieg okoliczności, czy jednak tamten mecz na tyle zapadł Ci w pamięci, że od tamtego czasu się faktycznie na boisku bardziej pilnujesz, powiedzmy.
Zwróciłem na to uwagę, zacząłem też pracować nad tym, nad odbiorami, żeby głupich też również kartek nie łapać, niepotrzebnych. I tak jak powiedziałeś, no zwróciłem uwagę, dlatego teraz tych kartek no w ogóle nie mam.
No jest to mecz z bardzo ofensywną, bardzo mocną w ofensywie drużyną, która może pobić w ogóle z wami rekord goli strzelonych w jednym sezonie Ekstraklasy przez jedną drużynę w dwudziestym pierwszym wieku i których graczy byś wyróżnił z ofensywy Jagiellonii? Jakbyś miał z obozu rywala kilku piłkarzy wyróżnić, to kto by to był i też jak zamierzacie się tej sile ofensywnej przeciwstawić?
Mm. Jednego to ciężko wymienić. Jagiellonia w tym sezonie bardzo dobrze wygląda jako cały zespół. Dobrze operują piłkę w ofensywie, stwarzają dużo bardzo groźnych sytuacji w polu karnym przeciwnika. Ale takie największe chyba wrażenie to Pululu bym wymienił.
Uważasz, że to jeden z najlepszych napastników w Ekstraklasie obecnie?
Mm, myślę, że tak, tak.
Natomiast też co do Jagiellonii, no to ona w rundzie wiosennej straciła już punkty z kilkoma drużynami z tej dolnej części tabeli, chociażby tydzień temu z Piastem Gliwice, wcześniej chociażby z Cracovią czy Ruchem Chorzów. Czy to też was dodatkowo motywuje? A może nie, ale przede wszystkim czy jest to dla was też taką szansą na to, żeby ostatecznie wygrać to, że Jagiellonia potrafi tracić punkty z tymi drużynami z dołu tabeli?
Jak wiemy, w rundzie, w rundzie wiosennej Jagiellonia nie ma zbyt dobrego dorobku, nie ma formy stałej, którą prezentuje teraz. I chcemy to przełożyć na sobotnie spotkanie, czyli pokazać, że zespół, który walczy o mistrza Polski, nie będzie miał łatwo z nami i na pewno Jagiellonia będzie miała dużą presję. Zobaczymy, czy sobie z nim poradzi, ale z taką presją nie jest łatwo grać, tym bardziej im dłużej będzie się remis lub korzystny wynik dla nas trzymał, tym, tym ciężej będzie im do końca meczu zmienić wynik dla nich.
No właśnie, będą grali na własnym stadionie, walczą o pierwsze Mistrzostwo Polski w swojej historii, więc y, czy sądzisz, że to taka sama motywacja w drużynie Jagiellonii, ta pozytywna energia, to jak ważny jest ten mecz y, z Wartą, poniesie ich do zwycięstwa, czy macie jakieś swoje szanse? Gdzie upatrujecie zdobycia punktów? No bo wiemy, że te punkty będą wręcz kluczowe w kontekście walki o utrzymanie.
może ponieść, ale też również może sparaliżować, tak? Bo to jest pierwsza sytuacja, w której oni się, pierwszy, pierwszy raz w takiej sytuacji oni się znajdują, ci chłopacy. My jedziemy tam po trzy punkty, nie jedziemy tam się bronić za wszelką cenę remisu, my chcemy tam wygrać, chcemy strzelać bramki, więc tak myślę, że mecz będzie wyglądał pod większym posiadaniem piłki Jagiellonii, ale my też będziemy chcieli wykorzystać swoje szanse na strzelenie bramek.
No przykładem takiego meczu, w którym kiedy drużyna się cofnęła, Jagiellonia potrafiła atakować, właśnie utrzymywać się przy piłce, jest to spotkanie z L K S-em. No dla L K S-u się to skończyło tragicznie, dlatego czy wy będziecie chcieli troszeczkę wyjść wyżej do Jagiellonii? Bo faktem jest też to, że Jagiellonia pod pressingiem się gubi i pokazała to chociażby w ostatnim meczu z Piastem Gliwice.
Myślę, że różne momenty będą w tym meczu i będziemy wysoko i pewnie też będą momenty, w którym będziemy musieli przejść nisko i chwilę przecierpieć, ale będziemy chcieli tak wysoko, wysoko odbierać piłkę, bo wiemy, że Jagiellonia ma czasem problemy z jej wyprowadzeniem, podczas gdy jest wysoki pressing i, i chcemy to wykorzystać.
No teraz każdy punkt dla was jest tak naprawdę na wagę złota i tutaj chciałbym ciebie zapytać, których straconych punktów w tym sezonie najbardziej jako drużyna żałujecie? To znaczy mecze, które przegraliście czy zremisowaliście, a mogliście w nich zdobyć pełną pulę. Są takie spotkania? Masz jakieś na myśli?
Kurde, najbardziej to mi zapadł mecz z Ruchem Chorzów dwa do dwóch u siebie. Występowałem w tym meczu w pierwszym składzie i grałem cały mecz. No i z Puszczą Niepołomice oba mecze u siebie i na wyjeździe. Myślę, że to są takie mecze, który, w których mogliśmy zrobić więcej.
No w tym sezonie jest najgorsza średnia punktów Warty na mecz od, te, od tego czasu, kiedy trenerem zespołu z Poznania został trener Dawid Szulczek. On po sezonie odchodzi, także tutaj chciałbym Ciebie zapytać właśnie, czy widać po trenerze jakieś, nie wiem, wypalenie, mniejszą chęć do pracy? W sensie Ty nie możesz tego oceniać pod względem poprzednich sezonów, wiadomo, ale jak w tym sezonie Tobie się współpracuje z trenerem Dawidem Szulczkiem, no bo nie jest na pewno kłamstwem to, że na Ciebie postawił w niektórych meczach.
Czy wypalenie? Nie. Trener Szulczek cały czas ma dużo energii, dużo pozytywnej energii. Ja jestem bardzo zadowolony z trenera, że na niego tutaj trafiłem. Bardzo się rozwinąłem i taktycznie, i też indywidualnie, więc no tak jak powiedziałeś, nie mogę go porównać, jak to było, wyglądało wcześniej, ale teraz myślę, że nie ma żadnego wypalenia, cały czas jest głodny wygrywania, głodny, głodny gry.
No to jeszcze na koniec chciałbym Ciebie zapytać, troszeczkę zmieniając temat, o przepis młodzieżowca, bo to jest dosyć głośny temat obecnie w całej polskiej piłce. Wielu też piłkarzy, wiele klubów, czy też przedstawicieli tych klubów wypowiada się dosyć negatywnie na temat tego przepisu. Chciałbym Ciebie zapytać o twoje, twoje zdanie na temat tego przepisu, czy on powinien zostać, a także no jako beneficjent, powiedzmy, gdzieś tam tego przepisu, no bo zaliczasz się jako młodzieżowiec, tak? Co o tym sądzisz właśnie, czy on powinien zostać, czy nie?
Kurde, no ciężko powiedzieć, bo nie jestem osobą, która yy, może coś dużo na ten temat powiedzieć, ale oczywiście młodzi zawodnicy yy, dostają na pewno więcej szans przez ten przepis, ale nie zawsze to jest, to jest dobre. Moim zdaniem młody zawodnik, który chce grać w Ekstraklasie, musi się wyróżniać, musi na pewno wnosić bardzo dużo jakości do zespołu, bo jak nie, no to taki zawodnik długo nie będzie się utrzymywał na tym poziomie.
Dobrze, jeszcze na koniec oczywiście życzę powodzenia w spotkaniu z Jagiellonią i do zobaczenia w kolejnych odcinkach dla moich widzów.
Dziękuję.
Do zobaczenia. Dzięki.
Hej.